Takim wydarzeniom zawsze towarzyszą motoryzacyjne emocje. Zlot aut tuningowanych w Mławie nie wymaga wielkiego opisu. To najlepiej zobaczyć na żywo.
Zjechały do nas auta z całej Polski. Mogliśmy zobaczyć przepiękne auta, jak na przykład Porsche RWB, BMW E28, masę, masę ciekawych aut, porobione tak naprawdę wszystko, gwintowane zawieszenia pneumatyczne, ogromne hamulce z bardzo mocnych wersji. No przepiękne auta do nas jechały dzisiaj.
Właściciele czterech kółek rozumieją się bez słów. Tylko spojrzą i już wszystko jasne. Dla sympatyków odrobina objaśnień wskazana. Tak się rodzą wielkie pasje.
To jest BMW E36 Compact. Zmiany to jak widać, no prawie wszystko jest zrobione w tym aucie. No auto jest zrobione jako rajdówka, lecz jest po prostu bardziej wystawowe, tak? Co tu jest zrobione? No poszerzenia są zrobione, klatka jest spawana, kubełki, silnik jest 3-litrowy, felgi zostały zmienione, wydech, no w sumie wszystko.
Mława nie pierwszy ani nie ostatni raz zaprosiła miłośników motoryzacji. Przyznać należy, impreza robi wrażenie i niech tak zostanie.